Witam wszystkich. Dostaję sporo maili od Państwa z pytaniami, jakie jest dobre CB radio, co mógłbym polecić. Jeśli kupujemy CB radio, należy zwrócić uwagę, aby miało dobre filtry przeciwzakłóceniowe. Jeśli urządzenie ma być użytkowane w samochodzie, to powinno być raczej o niewielkich wymiarach i proste w obsłudze. Tego typu radiotelefony nie są drogie, a w pojeździe nie trzeba ich nawet montować na stałe. Wystarcza wtyk zapalniczkowy. Dla bardziej zaawansowanych i wymagających użytkowników można polecić droższe radiotelefony, które będą posiadały więcej możliwości i funkcji. Bardziej wymagającym osobom można polecić radiotelefony z wyższej półki, których cena przekracza 1000 zł. Posiadają wiele czterdziestek, wszystkie rodzaje modulacji, dużą moc wyjściową oraz wyświetlacz częstotliwości. Radiotelefon CRE 8900 jest dobrym radiotelefonem o dobrych parametrach, ale w dalszym ciągu jest to tylko CB radio. Tego typu nowy radiotelefon kosztuje powyżej 1000 zł, ale czasami zdarzają się okazje na aukcjach internetowych i starsze modele można kupić już poniżej 500 zł. Dolny model to radiotelefon firmy Lafayette Typhoon 2. Również posiada 6 czterdziestek, wszystkie rodzaje modulacji, płynną regulację częstotliwości i tak jak CRE 8900 większą moc wyjściową. Starszy model radiotelefonu wstęgowego firmy Lafayette Typhoon 2.
Buenos días, Canarias, bien copiado por Barcelona.
Cambio, cambio. Buenos días. 1 Kilo Whiskey 1. Atento a la 34. Si vas copiando a la 30 División por Barcelona. Buenos días.
Jeśli posiadamy radio ze wstęgami, czyli radio takie, które posiada modulację SSB, możemy próbować rozmawiać ze stacjami zagranicznymi.
Porca miseria, troppo forte. Lì c'è una bella signorina che si è tuffata, stavo controllando prima di andare via. Volevo vedere il costumino.
Sì, mi raccomando, se vedi che alza un braccio, tuffati.
Oczywiście możemy porozmawiać ze stacjami zagranicznymi tylko wtedy, kiedy jest dobra propagacja.
Sì, come l'ultima immagine che mi hai mandato.
<laughs> Beh, quella lì l'acqua mette male, l'acqua è fredda.
Jeśli nie ma propagacji, to pozostaje nam jedynie podstawowa 40. I tu możemy jedynie albo porozmawiać z kierowcami, albo ze znajomymi na innych kanałach. Jeśli jest dobra propagacja, to możemy z takiego radia porozmawiać sobie po świecie, a w szczególności po Europie. Ale jeśli nie ma propagacji, jest bardzo słaba, niestety zostają nam jedynie rozmowy lokalne, czyli w kraju. Rozmowy lokalne po kraju uzależnione są tu od wysokości anteny, na jakiej jest zamontowana. Z reguły przy bardzo dobrych antenach wysoko zamontowanych takie odległości sięgają 100, 150, nawet 200 kilometrów. Jak mówiłem wcześniej, dobrej klasy CB radio, ale gdybym miał zapłacić za nie powyżej 1000 złotych, to zacząłbym się mocno zastanawiać, ponieważ dokładając kilka setek można kupić coś takiego. Już za niecałe 2000 złotych można mieć pełnoprawny radiotelefon KF-owy.
To urządzenie pracuje płynnie od 30 kHz do prawie 60 MHz, czyli również obejmuje zakres pasma CB. Jeśli radio posiada wszystkie rodzaje modulacji oraz płynną regulację częstotliwości, to załóżmy na wyjeździe możemy sobie posłuchać nawet różnych stacji zagranicznych radiowych, egzotycznych.
Posibilitatea și motivația de a se reintra pe piața muncii. Încheiem cu datele meteo. Vremea în Moldova este răcoroasă, iar cerul mai mult noros. Pe spații relativ extinse plouă. Vântul suflă slab la moderat, dar prezintă un intensificări.
Кроме того, был проведен предварительный анализ как промежуточного.
Victorie în fața formației portugheze, care se conferă drept primăvară.
W tego typu radiotelefonach mamy wszystkie pasma amatorskie.
Hier haben wir
A tu akurat koledzy krótkofalowcy sobie rozmawiają.
So, Ost-West, Ost-West, Ost-West. Die liegende Loop, die liegende Loop, die liegende Loop. Jetzt Nord-Süd, Nord-Süd, Nord-Süd. Moment. Jetzt wieder Ost-West, Ost-West, DF3DZ und jetzt wieder die liegende Loop, DF3DZ.
Ja, also pass auf, du kannst von mir gleich zwei Rapporte bekommen.
I kilka przykładowych łączności na różnych pasmach.
Good luck with your job this evening. Bye bye, Carl. Thanks again. Mike 1, Charlie, Echo Charlie, Christian, clear, Florida 4, Golf, Zulu, Japan. Bye bye.
W ciągu dnia występuje dobra propagacja w paśmie 7 MHz. Natomiast po zachodzie słońca wystarczy zmienić pasmo na 3 MB i tam znów można posłuchać, jak rozmawia cała Polska wzdłuż i wszerz.
Adam, Adam, Irena. No wyśmienicie doleciało, nie mogło inaczej. Tu SP1 Adam Paweł. Cały czas tutaj
Na tej częstotliwości akurat złapałem kolegę SQ5GLB, spróbuję do niego zawołać.
Tam to wtedy znowu tam zostało zaprosiłem. Tutaj pewnie się chmurce, powtarzam te
No wiesz, no wszystkie objechałem, także zanudził się, bym miał w domu siedzieć. Wszystkiego najlepszego, zdrowia i do usłyszenia. Ahoj!
Marek 4 kilo wyżej.
Okej, dobrze, dzięki, cześć zaraz.
Marek 4 kilo wyżej.
P2 Grażyna Urszula Cezary woła. SQ5GLB, SQ5GLB, SP2GUT.
Okej, jestem ziemią, witam serdecznie. Czekaj, tutaj muszę tu zapisać 785, 785. Dziękuję. Tak, tutaj mam.
Zakłócenia potworne.
Fajno, dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia. Już wpisuję w takim razie SP6 Olga Józef Grażyna, witam Marianku 59, oczywiście zapisuję SP6 Karol, Karol, Ewa, Paweł, piątka, dziewiątka Marian i Krzysztof, Paweł, Franek, Cezary, Urszula 04, proszę.
Oj, nie wiem, czy się do niego dobiję, bo ma sporo rozmówców.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia. Tu jest Q5 LB, SP5, Zośka, Wanda, Paweł przez 2. SQ3 Quebec. SQ3 Brawo, Jan Quebec.
O, z trzeciego, z dziewiątego okręgu.
Witam serdecznie, 5-9 Marku, proszę. Okej, witam ponownie Mareczku, 2 razy 5-9 dla obu znaków, pozdrawiam i do usłyszenia. No, dziękuję bardzo, pozdrawiam, do usłyszenia. Mam pewien niedosyt, bo kurczę, zawsze dojeżdżam w punkt, a
Dawno już z nim nie rozmawiałem.
sporo jest, ale po prostu jakoś, no, jakoś taki niedosyt, bo nie mam konkretnych, że tak powiem, namacalnych dowodów, że w dobrej pozycji jestem. Marku, piątka, dziewiątka, pozdrawiam. Okej, dziękuję, pozdrawiam. Tu jest Q5 LB, 5 Zośka, Wanda, Paweł przez 2.
Stanisław Quebec 5, Maria Bożena Roman.
SQ2, Barbara, Natalia, Maria. O, Mariusz, ty pewnie, ty byłeś tu wcześniej, Mariuszku 5-9, proszę.
Dobrze, Marek, piątka, dziewiątka również też faktycznie stoi obok. Może mieć problemy, bo ta wyspa jest taki. I może po prostu tej wyspy nie widzi, tak jak to widzę, wiesz, na APRS-ie. Gdzieś się ustawiłem satelitarne, także może dlatego tej wyspy nie widzi, bo się może po prostu zlewać i pokrywać. Fajnie, dzięki, pozdrawiam.
Ale słuchaj, no mam nadzieję, że ja tu gdzieś jestem w pobliżu, kurczę, no bo tu sobie w półrzece napisałem, pokręciłem się, zrobiłem tutaj, wiesz, podjechałem na kraj lasu, bo tu wiesz, dosyć mocno zadrzewione, żeby chociaż z lasu też dobrze słychać. No i mam nadzieję, że jakoś tutaj jestem w tym promieniu 500 metrów gdzieś jestem. Mariusz, dziękuję, pozdrawiam.
No, dzięki, powodzenia. Quebec, Franek, Violetta.
Zośka, Wanda, Paweł, obie łamane przez 2, Krzysztof.
SP3, Quebec, Franek, Violetta.
SP2, Grażyna, Grzesiu 5-9.
Oj, dużo chętnych.
Fajnie, dziękuję, Marku. 2 razy 5-9.
Bardzo dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. QRZ.
SP3 Quebec, Franek Violetta.
SM, trójka, Quebec, Franek i Violetta, witam serdecznie, pozdrowienia dziewiątka.
A również 5-9, pozdrawiam.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam QRZ.
Stanisław Quebec 5, Maria Bożena Roman.
SQ5, Wanda, Adam, Henryk. Ktoś tam też wołał jeszcze z piątego momencik. ST5, Wanda, Adam, Henryk. Paweł 5-9. Tak, zapisałem oczywiście. Pozdrawiam, do usłyszenia, QRZ.
Stanisław Quebec 5, Maria Bożena Roman.
Stefan, Andrzeju, piątka, dziewiątka.
Panowie, dzięki również za 5, 9 dla obydwu stacji, dzięki za zamek.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia, QRZ.
Stanisław Quebec 5, Maria Bożena Roman.
Okej, SQ5, Maria, Bożena, Roman, witam Andrzeju. O kurczę, co to kurczę, co to za stacja MBR? O Jezu, taką stację, widzę łączność numer 3549 ostatnia była, a teraz jest 57 tysięcy. Andrzej, zdajesz sobie sprawę, kiedy się ostatnio słyszeliśmy? Piątka, dziewiątka, proszę do ciebie.
Piątka, dziewiątka dla ciebie, Marku. Słyszałem cię w lato, jak prowadziłeś chyba stację rozmawiałeś chyba ze stacją harcerską, tak mi się wydaje, to było w lato. Też chyba jakieś zawody albo coś w tym rodzaju, już nie pamiętam. W każdym bądź razie chciałbym cię tylko krótko pozdrowić, no i trzymaj tak dalej.
No również dziękuję, pozdrawiam. Ja jeżdżę ciągle, zwiedzam, kurczę, robię łączności, ho, ho, ho. Andrzej, pozdrowienia dla twojej pani, dla ciebie, do usłyszenia i odzywaj się czasem.
O, będę się odzywał, nie ma problemu. W tej chwili ta rozmowa jest nagrywana, będzie umieszczona na YouTubie. Pozdrawiam, 73 SQ5 GLB przez 2 SQ5 MBR.
O, ale kurczę, aleś wymyślił. Pozdrawiam, Andrzej, w takim razie do usłyszenia. SQ5 Maria, Barbara, Maria Barbara Roman, SQ5 GLB łamane przez 2. Dziękuję, do usłyszenia. STRZ SQ5 Grażyna Ludwik Barbara łamane przez 2, Zamek Szczytno, Franek Cezary Urszula 04, właściwie miejsce po zamku, zapraszam.
No i udało się porozmawiać z Markiem. Przy tego typu radiotelefonie CRE 8900 staje się zabawką. Pomimo że jest to bardzo prosty radiotelefon KF-owy, ponieważ w handlu można spotkać radiotelefony bardzo rozbudowane, gdzie ich cena sięga kilkunastu tysięcy złotych, to ten model i tak bije na głowę tego typu radiotelefony CB.
Osobiście, gdybym miał wydać powyżej 1000 zł na ten radiotelefon, a ten radiotelefon mam już poniżej 2000 zł, to oczywiście zdecydowanie wybrałbym ten model, a jest to Alinco DX 70. Jeśli nie posiadamy licencji krótkofalarskiej, to nie wolno nam rozmawiać w pasmach amatorskich licencjonowanych, ale możemy posłuchać, jak rozmawiają prawdziwi krótkofalowcy. A dodatkowo mamy CB radio o bardzo dobrych parametrach. Wystarczy kilka ruchów gałką i już mamy kanał 19 CB Radia.